Na pewno wielu z Was zdążyło już usłyszeć o radosnej nowinie, która zelektryzowała nie tylko bliskich, ale także rzeszę fanów znanego polskiego koszykarza. Żaneta Gortat oraz Marcin Gortat powitali na świecie swojego syna, Marcina Juniora, co spotkało się z ogromnym odzewem ze strony internautów oraz licznych osobistości ze świata mediów i kultury. W sieci można dostrzec mnóstwo ciepłych gratulacji, które płyną od różnorodnych gwiazd. W gronie tych, które nie mogły obojętnie przejść obok tej wspaniałej wieści, jest zaprzyjaźniona z Żanetą trenerka fitness Ewa Chodakowska. Już wkrótce po narodzinach maleństwa przesłała jej wyjątkowy prezent, aby uczcić ten ważny moment. Relacje Żanety Gortat z wieloma celebrytami są znane, a Ewa Chodakowska zajmuje w nich szczególne miejsce. Trenerka nie tylko jest znana w branży fitness, ale także wystąpiła jako gość w podcaście Żanety, w którym poruszyły temat hejtu w sieci. Obecnie obie panie koncentrują się na radosnych wydarzeniach, celebrując narodziny nowego członka rodziny. Chodakowska postanowiła zrobić Żanecie niespodziankę i podarowała jej bukiet róż umieszczony w ozdobnym koszyku oraz dużego misia dla maluszka. Uroczysty gest wzruszył Żanetę, co wyraziła na swoim Insta Stories. Marcin Gortat od dawna marzył o tym, aby zostać ojcem. W swoim programie W cieniu sportu zaznaczył, jak istotne jest dla niego przedłużenie rodu Gortatów. Jak sam powiedział, jest ostatnim przedstawicielem swojego rodu. Jestem jedynym, który może przedłużyć nasz ród, wyznał. Warto podkreślić, że jego tata był olimpijczykiem, a brat ma bogate osiągnięcia w boksie. Marcin często mówi o swoich ambicjach związanych z kontynuowaniem sportowych tradycji w rodzinie. Gortat i Żaneta zawarli związek małżeński w 2021 roku, o czym mało kto wiedział przez długi czas. Ślub odbył się w tajemnicy, a informacja o ceremonii ujrzała światło dzienne znacznie później. Marcin, który zakończył swoją sportową karierę w roku 2020, niechętnie dzieli się szczegółami swojego życia prywatnego, co sprawia, że wiele osób nie było świadomych, że jest w związku z Żanetą, która jest od niego starsza. W końcu jednak na jej urodziny, które miały miejsce 5 kwietnia 2023 roku, Marcin postanowił ujawnić swoje uczucia, składając Żanecie publiczne życzenia. W ten szczególny dzień zamieścił w mediach społecznościowych wzruszający wpis. 40, ale myśli jak 30 i wygląda jak wczesna dwudziestka. Ja także za rok będę obchodzić urodziny. Wszystkiego najlepszego w tym wyjątkowym dniu, Żaneto. Jestem wielkim szczęściarzem. Tak więc przygoda rodzinna Gortatów dopiero się zaczyna, a ich życie z pewnością dostarczy wielu wzruszających i niezapomnianych chwil. Cieszymy się, że możemy być świadkami tych radosnych momentów i życzymy im wszystkiego najlepszego w nowej roli rodziców.